Witajcie moi drodzy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Czarny Pan i dzisiaj będziemy robić eksperyment dalej z tartakiem. Co prawda zrobimy go troszkę inaczej niż planowałem wcześniej, ponieważ okazało się, że tych małych bel, tych właściwie bal, a nie bel, bo to są takie malutkie pnie, niestety nie jestem w stanie wykorzystać na zrobienie desek. W poprzednim odcinku, jak pewnie moi stali widzowie doskonale wiedzą, a jak nie wiedzą, no to wiecie, zasubskrybujcie kanał, a na pewno będziecie wiedzieć. Co tutaj się na farmie dzieje? Dzieje się dużo. Oj, jejku. No i jedzie pociąg, ale bym wjechał pod pociąg. Na szczęście nic takiego się nie stało. Dobra, pociąg przejechał. No, otwierać. Otwierać, proszę. Dobra, jedziemy. Co prawda wiem, że powinienem poczekać, no ale już trudno, spieszy mi się bardzo. Nie róbcie tego w życiu prawdziwym. To tylko gra. Natomiast to, co dzisiaj będziemy robić, jadę sobie na razie do sklepu, ponieważ wypożyczę sobie za chwilę przyczepę, dzięki której będę w stanie sobie pozbierać te pnie, tak żeby dostarczyć je większe do, moi drodzy, do tartaku, dlatego że dzisiaj będziemy robić eksperymenty właśnie w tartaku. Także przyjechałem, sadzareczkę mogę już sobie zostawić, niech ona sobie tu stoi, a ja szybciutko skoczę sobie tutaj. Ten parking pod tym sklepem jest naprawdę malutki, jeśli chodzi o tą mapę, także tutaj wiele rzeczy nie jesteśmy w stanie nakupić. No ale sprzęt leśniczy i możemy sobie wypożyczyć taki oto mały Anderson. Jak to wygląda? Tu już jakieś bale właściwie, pnie, będzie można spokojnie sobie załadować, więc wiecie co, ja go wypożyczam, a co mi tam, niech będzie. Jest to w sumie mała taka przyczepka właściwie, przyczepka na drzewo, tak to trzeba nazwać. No i pojedziemy sobie. Wiecie, w poprzednim odcinku pokazałem wam, że można sobie ciąć to drewno za pomocą zwykłej piły i tak naprawdę nic więcej nie trzeba, można je przenosić ręcznie, ale to jest nie do końca efektywna metoda, dlatego że nie za bardzo jest co zrobić z tymi małymi balami. Proszę, auto używa kierunkowskazu, tyle że niepoprawnie, bo używa lewego. No ale dobra. Pokazałem wam, jak wygląda cięcie tego drewna. Co prawda jest to nieefektywne, więc nie będziemy się w to więcej bawić. Teraz już postanowiłem sobie, że wykorzystam do tego naprawdę fajną maszynkę, żeby to miało ręce i nogi. Teraz już będziemy się bawić na całego. A, czyli tu jest zbiornik na wióry. No i sobie takie coś po prostu będziemy dalej robić. Także jest tutaj kilka drzew. Drewno dalej będę ciął, moi drodzy, ręcznie, żeby wam pokazać, że się da, że to działa, że to po prostu, no można tak robić, ale wcześniej zetnę sobie jeszcze może jedno drzewo, może jeszcze to sobie zetnę i będziemy, moi drodzy, teraz robić eksperyment właśnie z Ścinaniem drzewa. Dobra, zrobimy tak, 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 tak i tniemy. Chcę uruchomić już produkcję w tartaku, żeby zobaczyć, jak ona będzie wyglądać, żeby no przekonać się o tym, że to po prostu będzie działać. No tylko dobra, na szczęście nie spadło to na mój traktor. I teraz myślę, jakie te duże kłody mogę sobie robić. No to ustawmy w takim razie może tak. Ile to będzie? Jeszcze, jeszcze, jeszcze powiedzmy. Ha. Zróbmy może taką kłodę. To jest świerk teraz. No to tniemy. Zobaczymy. Jak się uda, to świetnie. Jak się nie uda, to trudno. Ja tak na oko muszę sobie to pociąć. Zobaczymy, bo te gałęzie pewnie też będą przeszkadzać. Dobra, jedziemy. Potem będę musiał jeszcze tych gałęzi się pozbyć, to też ręcznie. Oczywiście kombajn zrębowy pewnie zrobi to wszystko za mnie. No dobra. I teraz tak, muszę wymyślić, jak się pozbyć tych... A, widzicie, tak się pozbywamy gałęzi, dobrze. Tak się pozbywamy gałęzi, dobrze. I dalej lecimy. I kolejne. Czyli po prostu trzeba uciąć te gałęzie i wtedy one, jak widzicie, znikają. No i mamy pień. I mamy, moi drodzy, pień. Prawie cały gotowy. Fajny pieniek. Z gałęzi nie ma żadnego pożytku tutaj w grze, więc śmiało możemy się ich pozbyć. No a teraz wsiadamy sobie do tego dziwnego pojazdu, do tej ładnej przyczepki właściwie. No i spróbujemy się troszeczkę, ale aha, popatrzcie. Ale tym się będzie dziwnie sterować, moi drodzy. Mamma mia. Ale ja nie chciałem tu wsiadać, ja chciałem wsiąść, moi drodzy, do... Nie tu. Do tego traktora, bo ja muszę tu przejechać troszeczkę. Ta przyczepka jest mała, ona też ma bardzo krótkie ramię, więc wiecie, to ma sens. Tu nawet nie wiem, czy nie lepiej byłoby jakiś ładowacz czołowy, chwytak do tych beli, żeby sobie to ogarnąć. Nie wiem, muszę pomyśleć. Natomiast no, dobra, teraz. Mam wrażenie, że ta przyczepka, ten żółty wózek jest jak z tych modów takich jeszcze, kiedy leśnictwo dopiero wkraczało. No i teraz spróbujmy. Czekajcie, to tak jest do góry. Jak się tym steruje w ogóle? Bo to jest ciekawe. Grupa kontrolna dźwig 1. Zobaczmy, co my tu w ogóle mamy. Grupa kontrolna dźwig 1. H, L, C. Wybierz widok. O, mogę sobie tak ładować. Chyba taka kamera będzie lepsza. Tylko tak. To jest tak, to jest tak, to jest przesuwanie w lewo, to jest przesuwanie w prawo. No to teraz No to teraz jeszcze prawym klawiszem myszy trzeba się nauczyć tym operować. Kurczę, to nie jest takie... A, to jest góra, dół, dobrze. Może się da jakoś tą kamerę oddalić? No nie, chyba jednak ta kamera będzie lepsza. Dobrze, oddalmy i podejrzewam, że jeszcze dwa przyciski. O właśnie, tego mi brakowało. Kurczę, tym to naprawdę będzie sterować ciężko. Tym, żeby się nauczyć dobrze sterować, to trochę czasu będzie potrzeba. No dobra, i teraz w górę. Jak jest w górę? To jest w prawo, to jest w lewo. Tak jest w górę. O kurczę, ależ tu się będzie człowiek dużo musiał bawić. No to moi drodzy, ja wiem, że to jest względnie dopracowane, że to naprawdę fajnie wygląda, ale no zobaczcie. Zobaczcie, zobaczcie, ile tutaj będzie się trzeba tym... Czekajcie, nie, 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 tak, nie, tak, o, w prawo, w prawo, w prawo, w prawo, dobrze. I na dół. I na dół. I w prawo. Ojejku, ale się tutaj człowiek będzie bawił. Czekajcie, przerzucić to trzeba trochę dalej, bo nie wiem, zahaczyło mi się tutaj to coś, czy nie? Nie, dobrze jest. To teraz na dół. Jak jest na dół? Na dół jest, że niby tak, dobrze. Pięknie, włożyłem. No, ale ja chcę teraz w górę, w górę, w górę, w górę. Nie, to na dół. Teraz jak? Teraz muszę to rozszerzyć. O! Zobaczcie, co się dzieje, zobaczcie, co się dzieje. To wcale mnie tak nie słucha. To jest dalej zahaczone. Kurczę, no. Rozszerz się. Nie tak. Zobaczcie, zobaczcie, co się dzieje z tym chwytakiem teraz. On się mocno zbagował. Zbagowałem chwytak. No, spadło. Ale mnie to nie satysfakcjonuje, wiecie co w ogóle. To jest jakaś katastrofa. Obsługa tej maszyny to jest jakiś dramat. Nie, ja tak nie będę tego robił, bo to zajmie mi za dużo czasu. To nie da rady. Nie da rady tak. Ja to jadę zawieźć, żeby zobaczyć, czy to w ogóle będzie miało sens. Natomiast wiecie co? Obsługa tej maszyny jest tak trudna, tak skomplikowana, że niestety wracają moje najgorsze wspomnienia z obsługi ładowaczy czołowych i tego typu innych podobnych rzeczy. No niestety, ale to jest bardzo trudne, przynajmniej dla mnie. Jeżeli ktoś szuka czegoś, co jest względnie proste, względnie prostej rozgrywki, to kurczę, nie za bardzo. Nie za bardzo to będzie miało sens. No dobra, no i to teraz jeszcze powstaje pytanie, czy jak ja teraz ruszę, to czy ta kłoda mi spadnie, czy nie? No bo No bo ja bym chciał ją zrzucić. Ja bym chciał ją zrzucić tutaj, żeby ją... O, może mi się uda. No bo nie chcę się bawić w to drugi raz. Ale chyba jednak będzie trzeba. Chyba będę musiał jednak ją naładować i rozładować jeszcze raz, a to jest straszne, moi drodzy. To jest naprawdę straszne. To jest takie robienie na wyczucie tego. Nie wiem, dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie, ale ja uważam, że operowanie tym chwytakiem, który no trochę się baguje, jak widzicie. Trochę się baguje. No niestety, ale operowanie tym chwytakiem jest dość trudne, tak wam powiem. Bo tu trzeba tak. Inne kombinacje są, gdy jest jeden przycisk myszy, inaczej jest, gdy są dwa, inaczej działa to na lewym, inaczej na prawym. Także kurczę, no i teraz i tak, ja to muszę zamknąć, czyli jak? Tak, dwa przyciski, ale to nie tak, tylko chyba tak. I teraz, że niby do góry. Teraz tak, teraz jednym, aha, nie w tę stronę, tylko tu. No rozładować będzie prościej, ale... Nie tak, nie tak, nie tak, nie tak, nie tak. Tylko tak. Tak nie. Kurczę, ale to... No. I co? Przecież dostarczyłem kłodę. Jak ogarnąć ten tartak? Drewno. 0 litrów. Cykle. 3 drewna da 4 deski. Przecież dostarczyłem właśnie. Tutaj się chyba powinno wyładowywać te. Kurczę, czy kurczę, jak to ma być? Magazyn jest pusty. No to moi drodzy, mam zagwozdkę teraz. Zobaczmy sobie. A, czyli muszę tutaj dać sprzedać drewno. A widzicie, czyli ja muszę to wyładować tutaj i nacisnąć R sprzedaj drewno. I teraz jak widzicie mamy 917 litrów. Czyli może ja w poprzednim odcinku wcale nie zrobiłem niczego złego. Czyli ono nie sprzedaje się automatycznie. To też jest ciekawe. Już myślałem, że się coś zbagowało na całego. Ale w takim razie, wiecie co? Ja sobie wskoczę do tego samochodu. O, może tak. Wyłączmy sobie to ustrojstwo. Jeszcze, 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 jeszcze i hamujemy. I pięknie. I jak widzicie, trochę drzewa spadło. No to robimy jeszcze raz. Pracuj mądrze, a nie ciężko, jak to mówią.
Jeszcze, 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 jeszcze i stop. Dobra, ale wiecie co? Bo jak się okaże, że ja tego nie mogę sprzedać, to będzie śmiesznie. Także idźmy tutaj, wciśnijmy klawisz R, no i drewno 1998 litrów, więc możemy sprzedawać takie małe kłody. O, widzicie, to nawet wystarczy wjechać i nacisnąć sprzedaj drewno i tyle, więc nie trzeba go nawet rozładowywać. No to moi drodzy, nie jest to do końca intuicyjne, nie jest to opisane tutaj nigdzie w farmingu, więc jeżeli nigdy tego nie robiliście, no to może być to dla was jakieś zaskoczenie, no ale jeżeli oglądacie filmy z moim udziałem, no to oczywiście już wszystko będziecie wiedzieć, jak to wygląda. Zobaczcie, 2000 litrów drewna, no i desek już jest 9 litrów, także pierwszy cykl produkcyjny poszedł. No i deski już powolutku, powolutku będą się robić. No to dobra, deski się robią, to jest pierwsza rzecz, ale wiecie co? Ja sobie nie wyobrażam robienia czegoś takiego na dłuższą metę. Po prostu nie i już. To są widły do palet, zostawię je tutaj na farmie. Zostawię sobie te widły tutaj na farmie i jedziemy do sklepu. A wiecie po co? Po widły do bel. Nie do bel, do bal. Tylko gdzie one są? To będzie tu, to było w ładowaczach czołowych. Gdzie są ładowacze czołowe? Ładowarka czołowa. Mam nadzieję, że jest takie coś. Taki chwytak. O, jest chwytak do drewna. I bardzo dobrze. I bardzo dobrze, że jest chwytak do drewna. Tym na pewno będzie po prostu możliwe prostsze, prościej tym po prostu będzie. Dobra. Wiecie, ja to robię pierwszy raz tak naprawdę i to dla mnie też jest nowość, bo w drwala to ja się nie bawiłem w poprzednim farmingu chyba nigdy, bo mi się to po prostu nie opłacało. Wiedziałem, że to jest coś, co wymaga bardzo dużo pracy, a pożytku z tego nie ma żadnego. No a tutaj w tym farmingu jest troszkę inaczej. No i chyba wykorzystamy nasz fajny ciągniczek. Wiecie, co sobie zrobię? Może jeszcze dokupię jakiś obciążnik, bo znając życie... A nie, jeszcze tu prosto. Może jeszcze jakiś obciążnik dokupię, no bo wiecie, jak ja naładuję trochę drewna z przodu, żeby się nie okazało, że będzie problem potem. O, wjedźmy sobie tutaj. I teraz tak, kupię sobie jeszcze, wiecie co, obciążnik. Gdzie jest obciążnik? Tu jest jakiś obciążnik, weźmy sobie jakiś taki, a niech będzie 900 tam kilo, dobre jest. A to jest przedni, a ja chcę tylny. Ja chcę obciążnik, który jest do tyłu podpinany. 2,5 tony. Mamma mia, dużo. Dużo, żebyśmy nie przesadzili. A tu na końcu co jest?
A, to na 700. Fajne. A do czego się go przyczepia? Dobra, ale wiecie co? Bo ja bym chciał kupić jakiś taki mniejszy obciążnik. Dobra, nawet 600 kilo to już będzie ok. Także ja go sobie wypożyczam za 38 euro. 600 kilo. Fajnie. Gdzie go rzuciło? Rzuciło mi go tutaj. Dobra. No to dobrze. Podjedziemy sobie w takim razie od tej strony. Dobrze, że to jest tak, że ten ciągnik jest tak ładnie skrętny na dwie strony. Właściwie dwie osie ma skrętne, no to dobrze. I mamy, obciążnik już mamy, więc jest jedno z głowy, no i teraz drugie. Ależ ten ciągnik teraz ma przyspieszenie. Opuszczę sobie to. Dobrze. No to lecimy w takim razie. Oj, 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 chyba troszkę za nisko miałem ten ładowacz czołowy. No to lecimy, moi drodzy, w takim razie na pole. No i co? Ten kierowca będzie jechał 30 na godzinę. Dobrze, no to my go wyprzedzimy w takim razie. Tak trochę na nielegalu, ale no trudno. I jedziemy w takim razie. O, jeszcze znak drogowy mam. Mam nadzieję, że nie wylecę tu w kosmos. No udało się nie wylecieć. No a teraz jedziemy w takim razie na pole. Ajajajajajaj, jeszcze się odbiłem. Dobra, jedziemy dalej. I co, zgarnąłem następny znak. Kurczę, ależ tych znaków drogowych tutaj. No to teraz w sumie myślę, że będzie prościej, bo tak, standardowe przyciski służą do... Czekajcie, muszę ogarnąć, jak się te... O, widzicie, tego mi brakowało. Prawy przycisk myszy, a reszta jest standardowa jak w przypadku ładowacza, no to tu nie będzie problemów, żeby sobie to ogarnąć, tak mi się wydaje. No bo ja jednak steruję tym ładowaczem, moi drodzy, z klawiatury, nie z myszki, bo też można, tylko z klawiatury, no i mam właśnie... I tak to wygląda. I o ile klawiaturę mam ogarniętą względnie dobrze, ale gdzie mi to leci, no? O ile klawiaturę mam ogarniętą względnie dobrze, o tyle, no, nie oszukujmy się, ale nie za bardzo lubię ogarniać, tylko czekajcie, bo ja muszę to jakoś teraz... O, dobrze, dobrze, dobrze. I mamy, tylko teraz tak, tym prawym klawiszem i w lewo, i w lewo, no. Ciekawe, ile ja ich będę w stanie wziąć na raz. Okej. No i jest. I jest kłoda, moi drodzy. Także w sumie taką kłodę chyba na przyczepkę byłoby łatwiej załadować, aczkolwiek, jak widzicie, tył nadal się odrywa. Ja tutaj sobie pojadę teraz to sprzedać, no bo teraz nie będziemy robić jakiejś wielkiej tutaj, wiecie, niczego wielkiego tutaj robić nie będziemy, ale to jest niestabilne. To jest bardzo niestabilne i to pomimo tego, że ja mam ten obciążnik. Niestety, to jest niestabilne. Także, no mimo wszystko, nie jest to takie proste, jak się wydaje. Dobra, rzućmy to tutaj. Teraz tak.
Czekajcie, w którą stronę? Nie tak. No. Czekajcie, czekajcie, bo ja znowu czegoś nie ogarniam. Góra, dół to nie, to nie, to jest ustawienie takie. Tutaj to nic nie robi. No to chyba tyle. Dobra, spróbujmy się tego pozbyć. Ale po co się, wiecie co, po co się z tym tak doktoryzować? Przecież to można od razu tutaj przyjść, dać sprzedaj i 1000 litrów drzewa i kubik drzewa, moi drodzy, mamy. Ale to i tak jest, jak widzicie, bardzo, bardzo skomplikowany proces, więc ja myślę, że w kolejnym odcinku po prostu wypożyczę sobie już takie bardziej większe maszyny, no po prostu, i będziemy robić eksperymenty z większymi maszynami, żeby miało to ręce i nogi. No ale zobaczymy. Na dzisiaj bardzo serdecznie Wam dziękuję. Jeśli film Wam się podobał, zostawcie proszę łapkę w górę, lajkujcie, komentujcie i nie zapomnijcie o tym, żeby zasubskrybować, moi drodzy, tego kanału. No i trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!